Szanowni Państwo, przypadł mi dzisiaj zaszczyt przedstawienia programu Polski Ład. Ten Polski Ład jest oparty o polskie wartości. Obniżenia podatków to podwyższenie drugiej stawki podatkowej. Czyli nie zapominamy także o tych lepiej zarabiających. Duże zmiany, a w kieszeniach przynajmniej kilkunastu miliardów ludzi znajdzie się 18 miliardów dodatkowych złotych. Już żeśmy emerytom pomogli. Będziemy w ten sposób pomagać dalej. Teraz kwestia mieszkaniowa. To jest sprawa możliwości budowy bez pozwolenia, bez księgi, bez kierownika budowy, tylko na zawiadomienie. No i oczywiście trzeba mieć grunt domków do 70 metrów kwadratowych. Z płaskim dachem, ale jednak pewnym poddaszem po części do wykorzystania. To może być razem, jeżeli chodzi o powierzchnię mieszkalną, około 90 metrów. A więc tyle, ile w tej chwili wynosi przeciętna w budownictwie mieszkaniowym. Jestem dumny z tego, że Prawo i Sprawiedliwość reprezentuje polską wieś. Taka jest Polska. My polską wieś szanujemy i wiemy, że osiągnięcie równości, jeżeli chodzi o poziom życia i poziom szans, to jeszcze cel nieosiągnięty. A cyfryzacja ma mieć miejsce także i na wsi. Każdy urząd gminny, który będzie chciał się scyfryzować, zostanie scyfryzowany. Polska musi być Polską. Polska musi być krajem głęboko osadzonym w naszej tradycji i dlatego Polski Ład. I dlatego nowa wielka ofensywa. Ofensywa dla Polski.